Zapraszam Was dziś na łowy lumpeksowe z moją babcią. Zobaczymy, co uda nam się dzisiaj tutaj upolować.
Upolować.
Cena dzisiaj bez klipsa to dwadzieścia dziewięć złotych kilogram. Reszta rzeczy jest wyceniona, także zobaczymy, jakie tam ceny są w środku.
Zobaczymy.
Pierwsza rzecz, którą znalazłyśmy dla babci, to taka nietypowa sukienka. Zobaczcie, ona ma jakiś taki przód z siatki, jakaś taka dziura tutaj jest, w ogóle jest z kapturem, niesamowita. W składzie siedemdziesiąt procent poliester, trzydzieści procent wiskoza, ale zobaczymy, jak to będzie leżało, bo to ma niesamowity naprawdę krój i kolor. O kieszeni?
Jeszcze kieszeni ma.
Wow! A druga rzecz to dla babci dziewięćdziesiąt pięć procent wiskoza i też taka sukien-, suknia niesamowita. No zobaczymy, jak to będzie w tym kroju babci, bo kolor absolutnie pasuje, przyznajcie rację. A ja na siebie znalazłam coś prosto z manekina, ale to zobaczycie już w przymierzalni. Mamy już wszystkie rzeczy, będziemy je teraz przymierzać, ale zanim Wam się w nich pokażemy, to zasubskrybujcie kanał. Już? Babcia chyba niekoniecznie.
Chyba niekoniecznie. Musielibyśmy skrócić, z paskiem porobić kombinacje i by było...
Ale ogólnie jest bardzo ładnie, ale nie opłaca się po prostu przerabiać, tym bardziej, że to poliester, z tego co pamiętam.
Nie. Tak.
Ja za to mam kombinezon, który jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, pięciu procent elastan. On jest fantastyczny i do chodzenia na co dzień jakąś oversize'ową koszulę na to ubrać, i do ćwiczeń, i do jaką, jako jakąś taką bazę zimą, no bo skoro to bawełna, to będzie trzymało ciepło. Idealne. Biorę.
Ja nie.
Kolejna suknia, którą mam na sobie ja, nie skradła naszego serca, ale za to ta, którą ma babcia na sobie, skradła nasze serce.
Ale ma puste kieszenie.
I to trzeba je zapełnić, no zaraz tam wrzucimy coś. Sztabkę złota na przykład. Pięknie wyglądasz, jak zylion dolarów.
A, dzięki serdeczne. Jak zylionerka.
Jak zylionerka, prawdziwa zylionerka. Suknię, którą ja mam na sobie, prawdopodobnie wezmę. Wszyscy są na tak. Ja się w sumie trochę waham, ale coraz bardziej jestem również na tak. A ta babci to tak. Chowaj się, chowaj, chowaj się, chowaj. <laughs> No, sami rozumiecie. No, nie zawsze wszystko pasuje. <laughs> Finalnie bierzemy po jednej rzeczy.
Niestety nie.
Za babci sukienkę zapłacimy dziesięć złotych i piętnaście groszy, a za mój kombinezon cztery złote i siedemdziesiąt groszy. Finalnie kupiłyśmy dwie rzeczy i zapłaciłyśmy za nie czternaście złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy. No, łupy,
Nic nie ma. Nic nie ma lepszego na poprawienie samopoczucia, jak kupić sobie nowy ciuch.
coś w tym jest. Łupy są naszym lekarstwem, terapią i jeszcze za grosze.